Bolesław Leśmian. Wczesnym rankiem. Gdy ulice stopami ludzkimi nietknięte w słońcu porannym stoją dla nieba tworem. Nie poznaję drzew dawnych, takie są zaklęte. Tak trafnie olbrzymieją i tak pachną borem. Zda się, że po raz pierwszy owiane szelestem jawią się moim oczom w cudnym niepoznaniu. Jakbym zastał je nagle na ich skrytym trwaniu, w świecie zgoła odmiennym niż tem, gdzie ja jestem. Lecz pierwszy zgiełk ulicy wrzask życia łudy płoszy je, że malejąc tłumią czary swoje i cofają się właśnie w ten świat, gdzie ja stoję i podglądam ich pilnych przeistoczeń trudy.